Marketing internetowy w Solvcastach. Cześć, nazywam się Sebastian Kardyś i od ponad dziesięciu lat pomagam firmom w zwiększaniu sprzedaży z wykorzystaniem nowoczesnych kanałów digital marketingowych. Jestem przedsiębiorcą, startupowcem, właścicielem agencji interaktywnej SOLV oraz odrębnej marki SOLV Expand, która wykorzystując internetowe technologie dostarcza firmom klientów pod drzwi ich stron internetowych. Content marketing, czyli element, bez którego nie będziesz miał sprzedaży, coraz bardziej. Oczywiście od tezy zawartej w tytule zapewne jest wiele wyjątków i jest dosyć mocna, ale w treści tego odcinka postaram się wskazać, skąd takie założenie. W tym odcinku dowiesz się między innymi, czym jest content marketing, po co Twojej firmie content marketing, jak wygląda uproszczony proces zakupowy i nie bez przyczyny podkreślam zakupowy, dlatego żebyś dobrze zrozumiał rolę contentu w tym procesie. Jakie formy może mieć content? Czy content marketing to odpowiednia forma bardziej dla B dwa B, czy również B dwa C? Na koniec, jakie są wady content marketingu, a na koniec końców dostaniesz jeszcze protip. Żeby całe te rozważania miały sens, zacznijmy może od tego, czym jest content marketing. I teraz będzie trochę encyklopedycznie. Content marketing to strategia marketingowa i biznesowa ukierunkowana na tworzenie i dystrybucji przemyślanych, bardzo spójnych i wartościowych treści dla odbiorców. Forma, zawartość i sposób przekazywania treści są ściśle uzależnione od preferencji grupy docelowej, ich działań i wartości. Ponieważ w ostatecznym rozrachunku content marketing ma za zadanie napędzać nowych klientów i w tym materiale powiem Tobie, jak ważny jest content marketing w generowaniu leadów sprzedażowych. A wiem, o czym mówię, bo sam miałem okazję przez wiele lat bagatelizować jego znaczenie, bazując w promocji swojego biznesu wyłącznie na świętym gralu marketingu internetowego, jakim jest pozycjonowanie, czyli S E O. Ale zacznijmy od tego, po co, skoro już wiemy, czym jest content marketing, po co content marketing w Twojej firmie. I tutaj nie będę Cię trzymał w niepewności i konkluzję przedstawię już dosyć szybko. Pierwszą rzeczą, którą musisz wiedzieć, to content sprzedaje. Pozytywny wpływ content marketingu na sprzedaż bierze się z tego, że większość procesów zakupowych rozpoczyna się od rozeznania w internecie. Ponad połowa klientów pozyskuje około siedemdziesiąt procent informacji o produkcie z sieci, zanim dojdzie do decyzji zakupu.
Ponad sześćdziesiąt procent procesów zakupowych w B dwa B rozpoczyna się od researchu w sieci. Wynika to z zmieniających się zachowań klientów, szczególnie biznesowych. Tam tradycyjne formy jak cold call czy cold mail dotarcia przestają być już tak skuteczne jak dotąd, chociaż ciągle w wielu branżach są podstawowym elementem komunikacji sprzedażowej. Jednakże większość klientów stara się ominąć kontakt z handlowcem do momentu, w którym będą dobrze, mocno wyedukowani. Kolejne ważne aspekty content marketingu to content buduje zaufanie i autorytet. I ten element sądzę, że jest bezsporny. Przypomnij sobie, ile razy natrafiłeś w sieci na jakąś treść i następnie konfrontując ją w rzeczywistości z informacjami, które słyszałeś chociażby ustnie innych źródeł, miałeś już w jakiś sposób wyrobione zdanie na ten temat. Właśnie na podstawie treści, na które miałeś okazję trafić wcześniej w sieci. Ok, lecąc dalej, jakie są jeszcze wartości, jakie daje Ci content? To, z czego zdaje sobie większość specjalistów S E O, to content podnosi widoczność w wynikach wyszukiwania. Ważne, aby o to zadbać, na przykład optymalizując pisane treści z narzędziem jak S E O Surfer. Oczywiście nie każdy content. W tym przypadku tylko i wyłącznie mówimy o kontencie pisanym. Dlatego ważne jest, aby tworząc content tekstowy, optymalizować, czy nawet tworzyć te treści pod frazy, które często wpisywane są w wynikach wyszukiwania. Są do tego również i pomocne narzędzia, takie jak chociażby Surfer S E O. Już wspomniałem o tym, że nie każdy content podnosi widoczność w wynikach wyszukiwania. Dzieje się to tylko i wyłącznie w odniesieniu do kontentu pisanego. Ale content to nie tylko treść pisana. Trzeba o tym pamiętać, ponieważ wszystkie inne formy również oddziałują na nasz sukces lub ewentualnie jego brak. Co jeszcze możemy zaliczyć do kontentu oprócz treści pisanych? To na przykład wszelkiego rodzaju infografiki, które ułatwiają przekaz pewnych informacji w stronę klienta. To audiobooki, to materiały wideo, to element, który wykorzystuję chociażby teraz, czyli podcast. To zdjęcia, prezentacje multimedialne, czasami nawet gify, ale również i webinary. Cała ta grupa treści wchodzi w skład kontentu. Dobrze, na wstępie obiecałem Tobie, że powiem, jak wygląda proces zakupowy.
Wiesz już, czym jest content i co dzięki niemu zyskujesz. Dlaczego zatem w tym odcinku poruszam temat procesu zakupowego? Za chwilę sam szybko zrozumiesz. Na ten moment skupmy się na procesie w B dwa B. Pierwszy etap procesu zakupowego znajduje na ogół swoje źródło w problemie klienta. Zaczyna on research od zapytań dziedzinowych do wyszukiwarki, często nie wiedząc dokładnie nawet, jak nazwać profesjonalnie problem, próbując określić go sobie znanymi słowami. I musisz o tym pamiętać, przygotowując strategie kontentowe, tak żeby dobierając tytuł kontentu, trafił na niego również klient używający niefachowego słownictwa. Na tym etapie potencjalny klient dopiero dowiaduje się o istnieniu Twojej firmy. Zapewne stanie się tak w wyniku tego, że trafi w internecie w pewnym momencie na Twoją stronę internetową. Dzięki wykorzystaniu w tym miejscu na przykład darmowych porad lub pewnego rodzaju wprowadzenia do rozwiązania problemu, potencjalny klient nabiera do Ciebie zaufania i może przejść do kolejnego etapu, jakim jest środek lejka. W tym momencie dalej ma miejsce przeprowadzanie researchu. Jednak potencjalny kupujący stawia krok dalej. Stara się on bardziej wyedukować i ustalić, czy Twój produkt lub usługa trafia w jego określone potrzeby. Trzeci etap to skierowanie klienta na content, treści produktowe, sprzedające, zakończone na ogół twardym C T A. Dla wyjaśnienia C T A to wezwanie do akcji, call to action, czyli przycisk w stylu kup teraz, skontaktuj się z nami, uzyskaj wycenę. Jak zatem widzisz, w zależności od etapu, na jakim znajduje się potencjalny klient, będziesz musiał inwestować w inny typ kontentu. Nie powinieneś pominąć żadnego, a treści muszą być ze sobą spójne. Mówiąc spójne, mam na myśli sytuację, w której treści kontentowe przewidziane dla pierwszego etapu procesu zakupowego muszą być w jednej linii z treściami, które klient, twój potencjalny klient spotka w kolejnych etapach tego procesu zakupowego. Brak spójności może powodować wytrącenie jego z tego procesu, z procesu budowania zaufania, z procesu, którego przechodzi on z osoby szukającej informacji, robiącej research, do osoby, która jest gotowa. Sądzę, że na tym etapie rozumiesz już, dlaczego w tym krótkim materiale na temat content marketingu zawarłem informację na temat procesu zakupowego. I jeszcze jedną rzecz na koniec, nie artykułu, ale tej części. Content musi być zawsze wartościowy dla klienta. To nadrzędna zasada. Wiesz już, dlaczego warto troszczyć się o content w swojej firmie.
Jakie są wady content marketingu? Jeśli chcesz go wykonać we własnym zakresie, wymaga bardzo dużego wysiłku i samodyscypliny. Drugą opcją jest to, że możesz zlecić go na zewnątrz. Natomiast jest to droga kosztowna. Wartościowy content jest kosztowny. Nie mam na myśli nieprzemyślanych podrygiwań w stylu napisze nam artykuł koleżanka żony po polonistyce, bo wartość takich treści na przykład w branży przemysłowej nie tylko jest wątpliwa, ale może zbudować w oczach odbiorcy takiej treści niską jakość usług naszej firmy, w imieniu której autor pisze i obraz ten zostanie z nim na długo. Zapewniam. Badania zrealizowane przez Zazon Media wskazało, że sześćdziesiąt pięć procent firm ma problem z tworzeniem angażującego kontentu. sześćdziesiąt procent firm nie jest w stanie regularnie tworzyć kontentu. Pomimo tych trudności, przywołane wcześniej badania przeprowadzone przez Content Marketing Institute pokazały, że osiemdziesiąt sześć procent marketerów z branży B dwa C uważa, że content marketing jest kluczowy dla ich strategii zdobywania klientów. Oczywiście planując swoją strategię marketingową dla swojego biznesu, musisz wziąć pod uwagę wiele czynników, takich jak grupa docelowa, również posiadany budżet i dobrać te kanały w sposób optymalny do nich. Projekty kontentowe, jakie mieliśmy okazję realizować dla wielu klientów, miały różny zasięg czasowy i były kierowane do różnych grup docelowych. Dla przykładu głównym obszarem kontentowym dla rynku B dwa C czy e-commerce'ów są treści tworzone pod wyniki wyszukiwania S E O, tak aby ich wysoka pozycja w wynikach wyszukiwania generowała duży ruch, który następnie na stronie konwertuje na klientów. W przypadku B dwa B proces jest trochę bardziej złożony, dlatego że każda branża ma swoją specyfikę i wymaga głębokiego wdrożenia i przygotowania w branży danego klienta. Na koniec obiecany protip. Wykorzystuj ten sam content wiele razy. Samodzielne tworzenie treści wymaga czasu, a zlecanie go firmie marketingowej na pewno wiąże się z kosztami. Błędem byłoby dlatego używanie danego kontentu tylko raz. Istnieje na szczęście wiele sposobów, na jakie możesz ponownie wykorzystać już wcześniej stworzone materiały. Przekształcić obecne artykuły w podcasty, aby można było ich wygodnie słuchać, albo odwrotnie, zedytuj transkrypcję podcastów, aby przekształcić je w artykuły. Podsumowując, niezależnie od tego, czy sprzedajesz rzemieślnicze precle, czy też skomplikowany proces produkcji kontraktowej suplementów diety na reglamentowanym rynku, z pomocą content marketingu możesz przeprowadzić swojego potencjalnego klienta przez proces researchu, poprzez budowanie zaufania do jakości produktu i usługi, edukując go w tym zakresie, do pożądanej przez Ciebie akcji, jaką może być zakup bądź kontakt z reprezentantem handlowym, który dopnie transakcję.
To wszystko w dzisiejszym krótkim odcinku. Dziękuję Ci za Twój poświęcony czas. Jeśli zależy Tobie na dalszym poszerzaniu wiedzy z zakresu promocji własnej firmy w sieci, zapraszam do subskrybowania kanału. Jeśli natomiast sądzisz, że temat odcinka był pomocny, ale masz dodatkowe pytania dotyczące rozwoju Twojej firmy w sieci, zapraszam do bezpłatnej konsultacji. Link znajdziesz poniżej lub na naszej stronie p l kropka solvexpand kropka com. Po wypełnieniu formularza nasza koleżanka skontaktuje się z Tobą, aby umówić dogodny termin na rozmowę ze mną lub Michałem Ostrowskim, podczas której postaramy się Tobie pomóc. Jeśli czujesz niedosyt lub jeśli masz jakieś pytania, proszę napisz do mnie na solvexpand kropka com lub w komentarzu. Jeśli natomiast chciałbyś w pewien sposób poobcować z nieco pełniejszą wersją mnie, zapraszam na marketing internetowy w Solvcastach na YouTube. Do usłyszenia.